Słuchajcie, jednak zmiana planów. Godzina ósma, Yamaszka już zapakowana na przyczepkę, lecimy na trening. Tak się trafiło, że mam wtorek do południa wolne, więc trzeba ten czas wykorzystać. No i po ostatnim dodanym filmiku uświadomiliście mi, chłopaki też się odezwali, że jest przecież długi weekend. Można wygospodarować kilka dni jeżdżenia, więc szkoda grzechem zmarnować byłoby ten czas. Więc jeszcze Yamaszkę trochę poupalamy. Pola dzisiaj miała problemy w nocy ze spaniem i trochę się nie wyspałem, jestem jeszcze zalepiony, ale zaraz się obudzę. To jedziemy na bardzo fajną miejscówkę. Problem ze schodzącym powietrzem rozwiązany w pięć sekund. Sznur wkręcony w oponę i ciśnienie trzyma. To dobrze, bo zapowiada się weekend pełen jazdy. Wczesna godzina, więc wyników z Dakaru dzisiejszego dnia jeszcze nie ma. Ale mam dla was taką ciekawostkę odnośnie wyścigów motocyklowych w Polsce. Wraca cykl imprez Super Enduro. Nie będą to zawody rangi Mistrzostw Polski ani Pucharu Polski, ponieważ Polski Związek Motorowy stwierdził, że była w, w poprzednich latach zbyt mała frekwencja i że nie opłaca się robić tej dyscypliny w Polsce. Jeżeli w tym roku frekwencja dopisze i temat się dobrze rozwinie, to w przyszłym sezonie dwa tysiące dwudziestym trzecim pomyślą o tym, aby było to już organizowane jako Mistrzostwa Polski i Puchar Polski. Wszystkie informacje odnośnie tego tematu, jeżeli Was interesuje, macie napisane w opisie filmiku. Tam też macie strony, które warto odwiedzać, jeśli temat Was interesuje. Na tej miejscówce Yamaszką jeszcze nie byłem. Zaraz potrenujemy Super Enduro. Detką bardzo fajnie mi się tutaj jeździło. Te opony wcale nie są takie łatwe do przejechania. Tutaj się zrobiło grząsko bagienko. Tutaj fajna przyczepność. Ale one są tutaj, zobaczcie, dość wysokie. Także jest cień szansy, że Super Enduro odrodzi się w Polsce. I to bardzo cieszy. Dobrze, niech dzieje się jak najwięcej. Detką tutaj skakałem przez te opony. Y Z-ką jeszcze nie. Trzeba spróbować.
Może i nie do końca technicznie, ale przeskoczone. Trzeba trenować.